Cześć wszystkim. W dzisiejszym materiale omówimy sobie produkt, który naprawdę myślę, że zaintryguje wielu mężczyzn i na pewno też kobiety, ze względu na jego, jego nazwę również, ale przede wszystkim na działanie. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, zapraszam serdecznie do materiału. A tym produktem jest Muira puama, nazywana na całym świecie drzewem płodności, a nawet drzewem potencji. Oraz niektórzy również przypisują mu nazwę drzewa wigoru. Nazwa ta związana jest z faktem, iż brazylijskie plemiona wierzą, że roślina wspomaga erekcję, poprawia jakość życia seksualnego zarówno kobietom, jak i mężczyznom. Rośliny z rodziny przemiężlowatych występują wyłącznie w lasach deszczowych Amazonii. Jest to oczywiście kraje e, typu Brazylia, Kolumbia, Peru czy Wenezuela. Jest to niewiele, niewielkie drzewo, e, które mogą osiągać do pięciu metrów wysokości. Kwiaty wydzielają delikatny zapach. E, roślina, która, e, której zarówno kora, jak i korzenie mają właściwości zdrowotne. Do najważniejszych składników, jakie znajdziemy w tej roślinie, zalicza się długołańcuchowe kwasy tłuszczowe, kumarynę, alkaloidy, sterole, a także olejki eteryczne. Charakteryzuje się również właściwościami przeciwreumatycznymi, antystresowymi, pobudzającymi lub krzepiącymi. Z całą pewnością nikogo nie zaskoczy fakt, że nasze drzewo płodności głównie wykorzystuje się do poprawy życia seksualnego. Początkowo stosowali je głównie mężczyźni, niemniej jednak skutecznie działa to również w drugą stronę, jeśli chodzi o kobiety. Jego działanie wspomaga jakość orgazmu u kobiet, u mężczyzn natomiast wspomaga erekcję. Jest on odpowiedni dla mężczyzn w młodym wieku, ponieważ nie jest regułą i z problemami z potencją zmagają się zarówno, zarówno ci starsi, jak i młodsi. Niezwykle chętnie po ów produkt sięgają osoby uprawiające dyscypliny siłowe, a także szybkościowo-siłowe, na przykład jeśli chodzi tutaj o sztuki walki, bowiem wpływa pozytywnie na syntezę testosteronu. Oczywiście poza swoim najpopularniejszym zastosowaniem Muira puama może być wykorzystywana do walki z innymi, czasami bardzo poważnymi schorzeniami, czyli tak jak wcześniej wspomnie-, wspom-, wspomniałem o reumatyzmie. Roślinę tę poleca się osobom, które zmagają się z podwyższonym stresem każdego dnia. Wiadomym jest, e, że pęd dzisiejszego świata niezwykle e, niekorzystnie wpływa na nasz e, organizm. Dzięki tej substancji Pozwoli nam to doprowadzić do równowagi. Ma zdolność również do poprawy reakcji organizmu na nasz stres. Zadziała kojąco na nasz system nerwowy, a także wspomoże walkę ze stanami depresyjnymi, które dopaść mogą tak naprawdę każdą osobę. Często depresja nie jest zależna od wieku, zamożności czy nastawienia do świata. Warto dodać, e, warto dodać, iż odpowiednia będzie ona również dla tych, którzy chcą poprawić pracę układu trawiennego oraz zdolność do przyswajania składników odżywczych. Z zastosowania tej rośliny e, pewnie korzystają osoby, które pragną poprawić swoją wydajność fizyczną. W tej chwili, mając dostęp do różnorodnych form rozrywki oraz środków transportu, coraz mniej się ruszamy, a skutkuje oczywiście to mniejszą sprawnością fizyczną. Jeśli chcesz tego uniknąć, to prezentowana roślina z pewnością Ci w tym pomoże, albowiem tak naprawdę od lat służy ona jako mega wsparcie poprawy wydajności fizycznej. Do innych zalet stosowania drzewa płodności zaliczyć możemy poprawę pracy układu odpornościowego, wspomożenie pracy układu nerwowego oraz zdolność do poprawy wytrzymałości fizycznej. Sięgnąć po nią winny także osoby pragnące poprawić swoją e, pamięć. Muira puama jest jedną z tych roślin, które e, można przygotować naprawdę na szereg różnych sposobów. W tej chwili w sklepach dostępne są zarówno kapsułki, jak i produkt w wersji mielonej. Sposób przyjmowania kapsułek powinien być zależny w szczególności od ilości miligram naszego drzewa płodności. W większości przypadków sprzedawane są w kapsułkach zawierających dwieście pięćdziesiąt miligramów pełnego ekstraktu. Wówczas zalecane jest tak naprawdę przyjmowanie dwóch kapsułek w ciągu doby. Jeśli natomiast udało Ci się nabyć produkt w wersji mielonej, to możesz przygotować z niego zarówno wywar, jak i nalewkę. Przygotowanie okaże się naprawdę bardzo, bardzo proste. Otóż do szklanki wody należy wsypać jedną łyżeczkę produktu i gotować tę mieszankę około piętnastu minut. To będzie taki optymalny czas. Następnie należy napój odstawić na kilka minut i mm, przesadzić, tak? Muira puama jest produktem naturalnym w stu procentach. E, Ciężko jest przedawkować, a skutki uboczne stosowania tak naprawdę powiem Wam szczerze, że Jeżeli występują, to naprawdę nie robią jakiejś większej krzywdy dla organizmu, ze względu na to, że jest to naprawdę produkt typowo ziołowy, więc tutaj nie musimy się martwić, czy są tam jakieś dodatki syntetyczne, czy ich nie ma. E, więc szczerze można powiedzieć, że tak naprawdę produkt nie zaszkodzi, a ma naprawdę szereg, e, szereg bardzo pozytywnych zalet. Dziękuję Wam za poświęcony mi czas i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!